Centrala? Proszę łączyć z Qube'em.
A co jest? Halo?
Qube, jesteś tam?
Tak, jestem.
Co to za opierdalanie się? Tyle czasu minęło, a kubła Energola dalej nie ma. Weź przestań zbijać bąki, łapaj puszkę i weź właź z tej szafy. Bo jak nie, to nigdy nie będziesz miał crossa z Monsterem. Plus będziesz płacił odsetki za lenno na, na ziemiach mojego imperium. Dotarło?
Nie mogę sobie pozwolić na brak crossa z Monsterem. Witam, z tej strony Kiopa, to dziewiąty odcinek Kubła Energola. Jak sami widzieliście, trzeba w końcu wyjść kiedyś z szafy i nagrać to, co trzeba. Także, e, tak jak zapowiadałem na e, Instagramie, e, pora się zająć nowymi energolami, ale najpierw zajmiemy się drugim Rockstarkiem X T. Także teraz jest to Rockstar X T Hardcore Apple. Yy, I znowuż yy, są to trzy energole, które są zero. Ta puszka ma konkretna dziesięć kalorii. Yy, I mam nadzieję, że będzie lepsza niż te polskie Rockstary znowuż. Także sprawdźmy sobie. Oczywiście tym razem nie będę sobie niszczył zębów. To sobie po prostu podważę to łyżką. Przelejmy sobie, sprawdźmy, jak to wygląda. Rockstary X T yy, się s-, są specyficzne pod tym względem, że nie mają żadnych barwników, dlatego mamy przezroczysty napój. Yy, no i dobra, trzeba spróbować. Pachnie no, no jak jabłko zwykłe, tak jak Ultra Paradise, gdy go piłem. O, się wiatr zebrał. Okej, dobra, trzeba spróbować. Hmm. Trochę takie kwaśne jabłko. Jest całkiem niezłe. Yy, Ultra Paradise'a dawno piłem, ale wydaje mi się, że może być od niego troszeczkę lepszy. Generalnie spoko. Kolejny Rockstar, który jest dobry i który nie jest z Polski, także <laughs> tego Rockstarka mogę na pewno polecić, jest całkiem git.
Ale to dopiero przedsmak. Trzeba przejść do następnych rzeczy. Zapraszam zatem. Dobra, witam Was ponownie w kolejnym dniu picia energoli. Tym razem mam inne szklanki i dwie szklanki z napisem Tea. E, ale nie będziemy tutaj lać herbaty. Porównamy sobie Ultra Fiestę od Monstera oczywiście, czyli nową puszkę, nowe Ultra z Monstera, które posiada dziesięć kalorii, bodajże dałem za to gdzieś koło szesnaście złotych, jak coś to cenę oczywiście dam, tak jak w przypadku tego Rockstara, o, której, o którego cenie w ogóle zapomniałem. I porównamy Ultra Fiestę do Mango Loco, ponieważ Ultra Fiesta jest ponoć takim Mango Loco, tylko bez cukru. dziesięć kalorii, także najpierw spróbuję sobie oczywiście yy, na test yy, wyglądu. Także otworzę obie puszki i zaraz powiem, jak to wygląda. Po mojej lewej stronie mam yy, Ultra Fiesta, po drugiej Mango Loco. No i z wyglądu yy, Mango Loco jest taki trochę bardziej, yy, ma taki trochę żywszy kolor, ten jest taki trochę bladszy, bym powiedział. No, jak w kwestii zapachu. No tutaj trochę bardziej czuć yy, zapach mango, no ale dobra, sprawdźmy najpierw. Najpierw spróbuję mango loco zwykłego. Mhm. Dobra, teraz porównamy. No faktycznie bardzo podobne są te smaki. Yy, tutaj yy, czuć odrobinę bardziej słodzik. Wydaje mi się też, że jest odrobinkę bardziej gazowany, ale naprawdę są bardzo, kurczę, do siebie podobne. No ten bardziej zajeżdża soczkiem. No ale dobra, to muszę przyznać, że Ultra Fiesta jest naprawdę kolejnym bardzo dobrym ultra i będzie u mnie stało na podium razem z y, Ultra Blue i Ultra Blackiem. Naprawdę dobry ultra. Myślę nawet, że y, może konkurować z Ultra Blue aktualnie. Także y, jeśli wam się chce wydawać tam siedemnaście złotych, to polecam. Także tego. Y, Ultra Fiesta naprawdę dobry mango. Y, No, no i pora przejść do następnego energola. Ostatniego już. Okej, no i witam was w trzecim dniu picia energoli. Tutaj mam puszkę Monsterka Ultra Rosy. I jak sprawdzałem sobie, to nawet do końca nie wiem, o jakim to jest smaku. Według stronki to było... A, a czekajcie, aż sprawdzę. No na stronce jest napisane, że właśnie to nie jest różany smak. Także tego, no, ciekawie będzie. Yy, nie przechodząc... Właśnie przechodząc do konkretów. Yy, pora sobie otworzyć puszkę. Aż mi pociekło trochę na X D. Dobra. Od magnezu dzisiaj nie brałem w ogóle i mi się łapy trzęsą. Hmm. No faktycznie ma taki różowy kolor. No taki słodziutki zapach. Dobra, okej, no to sprawdźmy. Ty, bez kitu. Okej, mogę się z tym zgodzić. E, dostałem filmik od Ocelota, bo też sobie kupił te monstery. Zresztą zobaczycie to pewnie gdzieś na środku czy coś. E, gdy on mi powiedział, że ten, ten właśnie Monster Ultra Rosa smakuje jak e, Red z, z fioletem, to aż nie chciało mi się wierzyć, więc mi specjalnie to pokazał. I nawet zmieszał tego Reda z fioletem. E, I w ten oto sposób uzyskał e, kolorek właśnie taki różowy. No całkiem niezły. Muszę przyznać, że jest całkiem w porządku. Dosyć słodki smak. I faktycznie mogę powiedzieć, że smakuje jak połączenie Reda z fioletem. Jest naprawdę bardzo podobne do tego i kiedyś chyba specjalnie sobie kupię i to sprawdzę. Także no tyle w tym temacie. Eee, dziękuję zatem za sprawdzenie tej, e, tego odcinka Kubła Energola. Przepraszam, że e, tak długo zajęło, ale musiałem jeszcze wypić inne energole. Tego, który jest paskudny. Tego, który jest dobry. Tego, który jest fajen. No i oczywiście tego, który jest mech. Tak jak mówiłem właśnie, że polskie rockstary e, e, w ogóle. Z wyjątkiem, z wyjątkiem kurde tych małych puszek. One są w porządku. Dobra, ale to, to nieważne, bo to odchodzę od tematu. W każdym razie jeszcze raz dziękuję za obejrzenie tego filmu. Zapraszam na, na oglądania kolejnych filmów, do zostawienia oceny, subskrypcji, co wam tam chce się robić. Oczywiście do zajrzenia na moje social media. Zapomniałbym jeszcze w ogóle o podziękowaniach dla Xenoaka Wisznu. Gość jest naprawdę cudowny, polecam go i generalnie gituwa. Trzymajcie się, do zobaczenia i bye bye.